Nie każdy bohater musi być dobry.
A, pożyczę.
Nazywa się Deadpool.
Kasjerkę po lewej.
Nie dostał się do Polski tak samo jak my wszyscy.
To dlatego, że jestem z innego wymiaru. Ale wybrałem te.
Smakują ci kanapeczki?
Babciu, są zajebiste.
Chciałby pan porozmawiać o Bogu?
Co chcecie o mnie wiedzieć? A wszystko przez takiego fioletowego grubasa, który podniósł rękę o tak.
3 miesiące wcześniej.
A dlaczego to nie działa?
Jestem Batman.
O, mogę zrobić z tobą zdjęcie?
To za Ironmana! Wyszedłem z fioletowego portalu. Co to za miejsce?
Nie było mu trudno się domyślić.
Co tam jecie? A, pierożki, jesteśmy w Polsce. Mieszkam tu od 3 miesięcy, więc mogę powiedzieć, że jestem prawdziwym Polakiem.
Nielegalnym imigrantem!
Nielegalnym czym?
Muszę usunąć cię z tego kraju.
Poczekaj, zaraz do ciebie zejdę.
Zaraz do ciebie strzelę, Deadpool!
Porozmawiajmy! Nie chcę zrobić...
Strzelam!
A, kurwa!
Zaraz znowu strzelę.
Hacia, hua, ka, bum, bum, bum.
Nie, nie proszę!
Co jest?
Uczył mnie Bruce Lee.
Ała!
Czy to... Żulmietek? Ty mnie uratowałeś?
Zesrałem się do tej fontanny.
Nie, nie, on żartuje.
<laughs>
Mieciu, chciałbym ci dzisiaj za wszystko podziękować. Ugotowałem ci coś.
Ratatuj, moje ulubione.
Zrobiłaby nam pani zdjęcie? Ustaw się tak ładnie. O kurwa. No! Misiek, kupiłem nam piwo! Misiek?
Panowie, wypuśćcie mnie.
Właź do radiowozu.
Oddajcie go!
Menel dla człowieka jest jak brat.
Wracajcie!
Za puszkę coli bronić będzie cię do woli. Za jednego żubra twego wroga z gruntem zrówna.
Kurna, kurna, w taki sposób ich nie złapię.
Ej, pan Paweł, no
Zamknij p***ę, frajerze, potrzebuję roweru.
Mamo!
Nie.
Polaka tak łatwo nie da się okraść.
Wypierdalaj z mojej ziemi.
Kurwa, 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 kurwa. Ej, podwiózłbyś mnie na komisariat?
Wsiadaj do auta.
Porwali mojego przyjaciela. Tak w ogóle to jak masz na imię?
Tomek Zajto.
Jęki, płacz, krzyki, krew, no nie wiem, to normalne?
W takim wypadku tak.
Ja mówię o wczorajszym sraniu.
Uczeń Bruce'a Lee, Żul Mietek, trafił za kratki za pobicie policjanta.
To mój kolega Menel. Uratujemy go, prawda babcia? Babcia? Ech, babcia nie żyje. Czy mógłbym powiesić plakat na okienku? Szukam drużyny.
Nie.
Jak to nie? Brak pozwolenia? Kurwa, mogę robić co chcę. O. Zjebałem. Co sprowadzacie do mojej drużyny?
Moje nogi. W sumie to jednak nie są moje nogi, tylko protezy, bo taki Obi-Wan pajac jebany mi obciął te prawdziwe.
Dobra, rozumiem, dostałeś się. Co?
I żona mnie zdenerwowała, to przyszedłem.
Nazywam się Steve i chciałbym dołączyć. Wiesz co, tobie Ancjo robi własny film, nie potrzebujemy cię tutaj. Wiesz co, pierdol się. Frajer jesteś i...
Hej.
Mam młotek.
Prawdziwy superbohater. Dołączasz do mojej ekipy.
Co mamy robić, kapitanie?
Musimy uwolnić Mietka z więzienia. Plan nie jest skomplikowany.
O, kto ananasowy pod wodą ma dom?
SpongeBob kanciasty.
Kurwa!
Przepraszam, już słucham.
Przebierzemy się za sprzątaczki.
Żona nie pozwoliła mi wziąć taczki.
Jak już wejdziemy do środka, to Thor poderwie policjantkę.
Wiesz, mama zawsze mówiła mi, że mam piękne oczy.
No masz.
A potem naciśnie guzik, który otwiera wszystkie cele.
Nie trafiłeś, kochany?
No wiem, zaraz spróbuję znowu.
Ja i Vader przeeskortujemy Mietka.
Kotlecika poproszę. Tak, schabowego. Tutaj pani może jeszcze marcheweczkę nałożyć.
Ja pierdolę.
Chłopaki, kurczę, no nie udało się. Następnym razem się uda. Prawda, Thor? No nie załamuj się.
Jakbyś nie poszedł po tego kotleta, to na pewno by się udało.
To mogłeś powiedzieć, jak planowaliśmy. Luke, wyciągniesz tatę z więzienia, prawda? Nawet jak wyjdę, to powiedz mamie, że nie wrócę.
Tutaj jest tylko jedno rozwiązanie.
Kurwa, kto mnie ochlapał keczupem?
Zebraliśmy się tutaj, aby pożegnać naszego brata, Deadpoola. Tutaj mam jego prochy.
Skąd on ma jego prochy, skoro widzę ciało? Aha, już rozumiem.
Przeczytam teraz jego testament. Zestaw młodego chemika oddaję dla Waltera White'a. 1000 buteleczek oliwki dla dzieci Pedidiemu. Napisał tu jeszcze tak: kutas, kozła, kurwa, dziwka, jebanie. Po ostrym kepsie mam niezłe sranie.
Po ostrym kepsie mam niezłe sranie. Zmartwychwstałem.
Dzieci, chowajcie się pod sutannę.
<laughs> Pamiętajcie, dzieci, nie wchodźcie księdzu pod sutannę. Babciu, nie udało się. Chłopaki utknęli w więzieniu razem z Mietkiem. No co ja mam teraz zrobić? Nie taki był plan. A ty możesz coś kurwa powiedzieć? Nie zabandażowali ci ust.
Z ostatniej chwili.
Rozjebałem się granatnikiem i wszystkie cele się otworzyły.
Dobra, babcia. Uratuję ich.
Zostań!
Teraz nagle się odzywasz?
To niebezpieczne.
To ja jestem niebezpieczny. Na pokątną!
Thor, wyczuwam bardzo mocne zaburzenie w mocy.
Co to znaczy?
Chyba SpongeBob idzie nas uratować.
Halo? To nie jest więzienie. Bo to nie więzienie, tylko shutter space. Taka przestrzeń między wymiarami. Aha, taka przestrzeń między wymiarami. Kim ty kurwa jesteś i czemu masz taki sam głos co ja? To dlatego, że nie oglądałeś Twoja rodzina, ale w Star Wars. Zajebisty film, naprawdę.
Zaraz kurwa wybuchnę! Okej, racja, to może być dla ciebie trochę skomplikowane, ale wszystko się wyjaśni. Ściągnąłem cię tutaj, żeby ci pomóc. Widzisz, jesteśmy w pojewersum. To, że pokonałeś Thanosa w swoim wymiarze, nie znaczy, że pokonałeś go w tym. Okej, to pokonam go jeszcze raz. To nic nie da. Będziesz musiał użyć tego. Tym usuniesz go z każdego wymiaru. Uuu.
Thor, zobacz. To wygląda, jakby on miał jaja na brodzie.
To są jaja. Jak użyję rękawicy, to już nikt nie będzie się z nich śmiał.
Będziesz musiał się za niego steleportować i wbić w niego ostrze. A mogę w dół. Potem wybuchnie i wygrywa. Co ty powiedziałeś?
Teraz ci pokonam, Mosznos. Atak! Wow! O, moja dupa!
Nie, Vader! Pomszczę cię!
Nie pokonasz mnie, Thor.
Bo moja mama zawsze mówiła mi, że mam piękne oczy. Dobra, wygrałeś.
Vader ma ładniejsze.
Załatwmy go raz na zawsze.
Już po was.
Nie przejmuj się, Thor. SpongeBob zaraz nas uratuje.
Zaraz będę! Wróciłem, wróciłem, jestem! Maniek, zachciało ci się w celi?
Już nikt mnie nie pokona.
Ja cię pokonam.
Niby jak? Gdzie te w ogóle jestem?
W dupie. Gówniana sprawa, wiem, ale będzie boleć tylko przez chwilę.
Zabiję cię.
Bardzo bym chciał, ale się nie da. Masz jakieś ostatnie słowa?
Nie mam żadnych. Albo dobra, mam. Jeszcze wrócę.
Cześć, chłopaki.
Deadpool, ty wróciłeś!
Deadpool, wróciłeś!
No jasne.
Tamten pan mnie dziwnie dotknął.
Mietek!
Cześć, Deadpool.
Tak bardzo się stęskniłem.
Deadpool i Mietek żyli długo i szczęśliwie. Przez 2 tygodnie. Okazało się, że Mietek też ma supermoce, jak wystarczająco mocno się napierdoli. Teraz ratuje świat w pojedynkę. To nie koniec naszych przygód.
A teraz robię cały Minecraft Movie. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to możecie po prostu udostępnić ten film. Dzięki dla wspierających i dla każdego, kto zrobił mi fanarta. Mam duże plany na listopad, ale więcej dowiecie się niedługo. Trzymajcie się i cześć.